Hej, już dawno nie mieliśmy takiego oceniania kosmetyków, które kupiłam. I przez kilka ostatnich miesięcy miałam ich też dosyć sporo, ponieważ kupiłam bardzo dużo produktów. Chociaż niektóre były po prostu w zestawach i chciałam kilka rzeczy opowiedzieć więcej. Stwierdzam, że jest to taki dobry element w tym, że już prawie jest połowa roku i mogę przejrzeć sobie, co kupiłam i co bardziej używałam przez ostatnie miesiące. Przykładem jest tutaj coś, co bym pewnie trochę ominęła, ponieważ to jest zestaw puszków od Maxi. Ten zestaw puszków to jest 3 różne rozmiary. Kupiłam go w jakiejś promocji, no małej, bo małej, bo to jest Embrush. Za 29,90 można mieć 3 fajne naprawdę puszki. I to, że ja piorę je co tydzień i nic się jeszcze z nimi nie stało, żadnego rozklejenia, żadnego rozwalenia, żadnego przemieszczenia się tego środka gąbki, powoduje to, że myślę po prostu nad kolejnymi rzeczami z Embrush. Jakby mam także dalej ten kuferek i brush holder. Niestety jakby jeszcze nigdzie nie byłam, więc ciężko mi powiedzieć, czy się sprawdza to w podróży z tym wszystkim, ale jest to, że no fajne są te rzeczy jakościowo, bo przyznaję, puszki lubię, a niestety no puszki takie najzwyczajniejsze w świecie, które kupujemy, są zazwyczaj po prostu sklejone i one się rozpadają po praniu w pralce, bo ja zawsze je piorę w pralce, razem z ręcznikami. Dalej, uwaga, mam tutaj całą kolekcję, bo to chyba najlepiej przetestowałam z lutego, Odin's Eye z Morgan Turner. I uwaga, jak paletkę kocham miłością największą na świecie, ponieważ to są moje kolory, które uwielbiam, fiolety, róże, no po prostu wszystko tam jest odpowiednie. To dalej się nie mogę przekonać do tego, co się dzieje z ustami. Jakby nie mogę znaleźć odpowiedniego makijażu, może nawet teraz było to dobrze, szczególnie ten mat, ale nie mogę znaleźć odpowiedniego makijażu, który będzie mi pasował do tych kolorów. Dodatkowo strasznie ciężko mi się tego używa i jeśli to jest cały czas, muszę go po prostu trzymać je w pudełku, żeby wiedzieć, jaki to jest kolor. I wiem, to jest głupie, bo mogę po prostu je wyjąć, odwrócić, ale ja strasznie nie lubię trzymać ich do góry nogami. Mam coś takiego, że nie mogę. Więc jak paleta, która no też nie mało kosztowała, bo ona w tym całym moim zestawie kosztowała 175 zł aż, to jednak te wszystkie rzeczy do ust mnie trochę dobijają, że ja ich nie używam. Po prostu nie używam. Co tam jeszcze miałam? O, właśnie, w lutym sobie też kupiłam korektory Shape Tape.
I tak, liczba mnoga jest tutaj odpowiednia, <laughs> ponieważ kupiłam trzy rodzaje. Mam zwykły Shape Tape w odcieniu 16N, który bardzo lubię mieszać. Ostatnio chyba nawet było na którymś filmie. Mieszać z bazą pod cienie, tworząc taką bazę kolorystyczną. Mam Creamy Concealer w kolorze 16, 12N, nie 16, 12N. I w kolorze 12S mam Radiant Concealer. I na przykład dzisiaj mam ten Creamy od godziny plus minus 6:30. No jest ładny. Przypudrowany Heanem, tym Rosy. I o nich nie mogę się na razie wypowiedzieć. Ja tego Radianta nawet nie otwierałam, bo stwierdzam, że jeszcze chwilę poczekam na jeden korektor, który mi się tam powoli kończy. Ale ten Shape Tape pod oczami to jest taki mega zawodnik. Czy będzie on moim ulubionym? Wątpię. Chociaż do mieszania jest naprawdę spoko. Ale ta promocja, która wtedy była, że zamiast 145 zł za to, co mamy w Sephorze, płacę poniżej tam stówki, gdzie nawet z tymi promocjami, które wchodzą w Sephorze, no wcale mi to nie daje czegoś takiego. Wiadomo, trzeba zapłacić ze strony Tarte za przesyłkę, plus tam chyba cło od razu wchodzi, jak z tego co dobrze pamiętam. Ale jeśli kiedykolwiek, jakkolwiek znowu będzie promocja na Shape Tape, myślę, że warto sobie po prostu kupić, spróbować, jakby jeśli ktoś jakkolwiek ma możliwość się złożyć z kilkoma osobami, będzie to inwestycja bardzo dobra. 51 było za przesyłkę, a oryginalnie, że tak powiem, 77 za korektor, czyli połowa ceny polskiej. Co tu jeszcze miałam? Dobra. Kupiłam sobie także miniaturę Kajali. Ta cena Kajali w Sephorze, ona się podnosi. Już nie mówiąc o tym, że ostatnio zobaczyłam, że ten zestaw, który kiedyś omawiałam w nowościach z Sephory, on najpierw była cena jedna i cena druga, w zależności od tego, jaki to był zestaw. Potem się okazało, że oba zestawy są w tej samej cenie. Następnie popatrzyłam się i miniaturki poszybowały ponownie w górę, bo było 129, potem 139, a teraz jest chyba 145. To się już w ogóle zaczyna strasznie mało opłacać kupowanie tego Kajali, chociaż no jakby mam 3 sztuki. I ja sobie kupiłam wtedy The Wedding Silk Santal. I może to nie są moje najbardziej ulubione, ale strasznie, strasznie chciałam je mieć. Szczególnie jeszcze jak zobaczyłam wszystkie polecajki. I tu jest tak, szampan, frezja biała, Biała pink pralin, czyli różowa pralina, nektarynka, drzewo sandałowe, sugared musk. Nie wiem, co to jest. Jakby opis sam w sobie według mnie nie jest ciekawy, ale jakby porównanie tych wszystkich nut i jak to miało wyglądać z opisu było dla mnie o wiele lepsze. I tak kupiłam z ciekawości, kupiłam za 139 zł. Czy bym kupiła pełną? Nie. Jeśli ktoś potrzebuje jakiś taki, wiecie, podarunek typu do koszyczka dla panny młodej czy coś takiego, myślę, że to jest fajny sposób, szczególnie, że one są naprawdę ładne. Tak jak ten, tutaj ten liczi też bardzo ładny. Więc te miniaturki, one są bardzo estetyczne, bardzo fajne w użytkowaniu. Nie potrzeba ich też bardzo dużo, więc starczą Wam na dłużej, ale nie sądzę, że powtórzę ten zakup. Szczególnie, że na Kayali rzadko wchodzi jakaś promka. W marcu kupiłam sobie mało, bardzo mało, bardzo mało. Nie, żeby to było aż 19 produktów. Patrzcie się, który tak najlepiej sobie przetestowałam. No dzisiaj przetestowałam ten Alicia Satinwear Healthy Green. Tak, wiem, 2 miesiące później, bo mam w tym momencie maj. Kupiłam wtedy ten Kacha Tiger. Okej, Kacha Tiger. To jest aktywne serum na przebarwienia od Albicji w Krainie Składów. Kraina Składów myślę, że jest w większości osób znana w tym momencie jako kanał, który zajmuje się właśnie pielęgnacją. Jeszcze mam problem. Wycieka mi to strasznie. Jeśli chodzi o użytkowanie. Nacisnę lekko, płynie. Nie wiem, ile tego w końcu zużyć. Jakby jest napisane tutaj, iż niewielką ilość produktu nałóż na oczyszczoną skórę twarzy, delikatnie rozprowadź, pozostaw do wchłonięcia, następnie nałóż ulubiony krem lub SPF. Możesz stosować na dzień i na noc. Ja i tak polecam SPF. Nieważne co i jak, jeśli chodzi o produkty z witaminą C. Używam na dzień, to przyznaję, może powinnam używać bardziej na noc, ale nie jestem pewna, czy zauważyłam aż takie różnice pod względem moich przebarwień, a w ostatnim czasie zrobiło mi się ich trochę i byłam przekonana, że na początku widziałam rezultat, bo w kilku miejscach wydawało mi się, że trochę się ta skóra zmieniła. Jednak potem mnie strasznie wysypało i te przebarwienia wróciły w takim zastraszającym tempie, że nie zauważyłam nic. I zaczynam się zastanawiać nad sensem używania tego produktu, ale wiem, że nie mam też nic innego tak naprawdę na przebarwienia w tym momencie.
Co bym mogła używać. I samo serum kosztuje 40 zł. Ma 25 ml. Nie jest ono może ani najtańsze, ani najdroższe. Ale no, nie wiem po prostu, co mam z tym zrobić. Myślę dalej, bo może po prostu muszę zużyć do końca, przemyśleć dokładnie sprawę. Wydaje mi się, że jestem w tym momencie w połowie. Używam prawie codziennie, oprócz jakichś tam pojedynczych dni, więc może jeszcze ta moja opinia się zmieni. W tym momencie jestem na takim bardzo 50-50, co mam dalej robić. Niestety. Dobra. W kwietniu. Oprócz tego, że poszalałam, kupiłam sobie cały zestaw z Liko, ten Likowables z azjatyckimi rzeczami. Jakby tam mało używałam, więc się nie wypowiem, bo było tam bardzo dużo rzeczy. Nawet nagrałam z otwierania tego filmiku, ale potem stwierdziłam, że to nie ma sensu, gdzie nie było już potem tego. Kupiłam o 9:00, wiecie, tak na strasznym farcie. Potem sprawdziłam oceny i ludzie dawali, nie wiem, jedynkę przez to, że nie mogli kupić. To nie ma sensu. No ale kupiłam wtedy paletę Poetic Shades i też jest na kanale filmik z tą paletą. Ja ją bardzo dużo używałam w ostatnim czasie. I jest to paleta bardzo moja. Czemu? Bo róż. Styl. Dalej nie rozumiem mojego zafascynowania różem, jeśli chodzi o makijaż. Jeśli ja nie lubię na sobie różowego jako ubranie. Ale jakby Legally Blonde, co nie? Może coś w tym jest. Że każda blondynka gdzieś musi mieć ten róż. Paleta kosztowała 90 zł. Oprócz tego, że ma dwa cienie naprawdę fajnej jakości. Tak? Dajcie znać, czy słychać różnicę. Może. Albo ja będę wiedziała. Nie wiem. Co mi przyszło? <gasps> Yamada! Polecam. Tyle, tyle. Dobra. Przestaną wiercić. Paleta, oprócz tego, że ma dwa piękne cienie, które są tutaj te kolorowe, ładne, błyszczące. Ma takie cienie, wydaje mi się, dosyć dzienne i pod względem formuły wydają mi się troszeczkę inne od poprzednich. Jednak są to na tyle dobre cienie, że myślę, że mogę polecić dalej, bo tam wtedy też mówiłam o tym, że są dobre. Ale myślałam jeszcze nad takim filmikiem, co bym zrobiła, jeśli mogłabym skustomować swoją paletę i że tam mają swój taki customizer, jeśli chodzi o cienie. Chciałabym to zrobić. Czyli wybrać sobie Z ich kolekcji na stronie, właśnie The Dots, ich cienie, które bym chciała skustomować w tym momencie, jakby to wyglądało. Przez to, że mam też wszystkie cienie, <laughs> wydaje mi się, że to będzie fajna sprawa, bo będę Wam też mogła pokazać ogólnie customowy palet. I jedną z nich jest Hourglass, w ogóle z nowości, tak FYI. I tam też bym chciała, ale jest jeden problem, nie ma tam swatchy. Więc byśmy musieli tylko się pobawić jakby wizją artystyczną moją. Dajcie znać, czy chcielibyście taki, to wtedy bym może znalazła gdzieś jeszcze na jakichś innych stronach takie zrób własną paletę, build your own palette. Kiedyś chyba nawet było na Colourpopie. Dobra. I jeśli chodzi o ten miesiąc, to tu jedno, co mogę <laughs> powiedzieć, to mam mega duży problem z kupowaniem plasterków na pryszcze. Na niedoskonałości, przepraszam, na Stefany. Mam ich tyle w tym momencie, bo kupiłam sobie ostatnio też Catch Me Patch Brightening. Tak? To jest ta firma? Nie mam żadnego pojęcia. Ale kupiłam sobie te zrobione w Korei. Ich jest 90, jakby kupowałam ostatnio je w czym? W TK Maxie. Ogólnie tam w TK Maxie mają fajny wybór tych plasterków. I kosztuje 35 zł. Dobry sprzęt, nawet ostatnio nie powiem, używałam pod makijażem, mimo tego, że nie lubię za bardzo używać plasterków pod makijażem, ale wzięłam sobie te. Wzięłam sobie ostatnio, dokupiłam z nowej marki, wydaje mi się, w Rossmannie, to jest Erne. I oni mają różne te plasterki, ale te były chyba jednymi z najtańszych i też na promocji. To jest Invisible Pimple Fighter Patches. I te są duże, tamte są mniejsze, ogólnie tamte są w dwóch rozmiarach, 12 i 10, 30 sztuk i 60 sztuk. I te są z taką obwódką jak coś, te są z obwódką. Tamte nie są z obwódką. Tu w ogóle <laughs> mam też kolejne, które wydają mi się najlepsze, jeśli chodzi o zdejmowanie, bo one mają tutaj ten przydzielony ten paseczek. Mam z Cosrxa jeszcze te czerwone. Mam jeszcze jedne z TK Maxa. Czekaj, ta. Mam jeszcze takie z TK Maxa, które też są mega fajne, Troubless. Wydaje mi się, że jedyne co o nich wtedy mówiłam, ale to też chyba w tym roku nawet kupowałam. Też 35 zł, 96 sztuk. Jedyne co to trzymadełko, żeby nałożyć sobie, mi nie działa, albo ja nie umiem, jestem beznadziejna w nakładanie tego z tym trzymadełkiem. Ale no, jestem królową ostatnio pimple patchy, <laughs> kupowania i trzymania tego na mojej twarzy. I jest to jeden z tych zakupów, który bardzo mocno przemyślę, zanim kupię. I stwierdzam, że jednak jak się popatrzy z tyłu, czy jest to zrobione w Korei, czy nie, to jest lepiej. Tu jest też zrobione w Korei? Nie. Tu jest chyba nie, Made in PRC. Czyli to jest zrobione w Chinach. Te, które właśnie, te Troubless i te Catch Me Pat, whatever. Te pomarańczowe są zrobione w Korei. Uważam, że one mi się lepiej trzymają. Uważam, że te mi się o wiele lepiej trzymają. Te Erny też mi się dobrze trzymały. Nie powiem, bo ostatnio dobrze mi się trzymały, ale to też była powierzchnia, która nie wymagała dużo. Typu tutaj. I jeśli mam gdzieś tu w okolicach brody, dopomóż mi Bogu plasterków. Ja umiałam nałożyć, 10 minut później je ściągnąć, ponieważ o połowa już odpadła. No niestety, no w tamtym miejscu potrzebuję takiego dobrego plasterka, który mi się będzie trzymał cały Boży dzień. I te stricte Korea o wiele, o wiele lepiej mi się trzymają. Ale to może tylko te, które w tym momencie jakby posiadam. Z takich nowych rzeczy, które Wam chciałam opowiedzieć, co i jak. Jakby wiele rzeczy kupiłam, nie powiem. Kupiłam dużo rzeczy w tym roku już. Ale uważam, że nie mam o wiele więcej do powiedzenia. A, pytanie. Czy ktoś z Was używał tych płatków? Wait, wait. Jakie zbliżenie. <laughs> Tych Kimoko. Bo ostatnio też sobie kupiłam i nałożyłam sobie je 2 razy. I mam dysonans. Mam strasznie duży problem, ponieważ one mnie lekko szczypią. Ja je używałam dosłownie na 2-3 minuty, bo to uczucie było bardzo dziwne. I to jest ta kolagenowa wersja. Wiem, że jest jeszcze jedna. Nie wiem, czy tak to powinno działać. Jakby nic więcej potem się nie działo, jak je nałożyłam. Jak nałożyłam ogólnie, bo myślałam, że też może się nadadzą jako pielęgnacja przed makijażem, ale niestety nie, ponieważ wszystko, cała ta esencja spowodowała, że musiałam zmyć cały makijaż twarzy, bo zrolowało mi się to strasznie, ale no po prostu przy samym nakładaniu odczuwałam nieprzyjemne uczucie. Więc jak macie jakieś też tego typu polecajki na te płatki pod oczy, to dajcie mi znać, bo te boję się trochę używać.
Jak coś, to może dam komuś do spróbowania, czy też ma takie odczucia jak ja, czy tylko moja skóra źle działa na kolagenowe, złote, peptydowe płatki pod oczy z Kimoko. No. Więc to tyle na dziś. Mam nadzieję. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o takim mówieniu, o tym, co się kupiło. Tak naprawdę w każdym miesiącu jedną rzecz omówiłam <laughs> na szybko. I to tyle na dziś. Na razie. Pa. A i o jakości aparatu, mikrofonu. Please. Błagam.